Czułeś to, prawda? Ten żar, który wzbiera w piersi, gdy ktoś cię lekceważy. Tę niekontrolowaną potrzebę, by oddać, krzyczeć, wybuchnąć, kiedy sprawy nie idą po twojej myśli. To uczucie, że kontrolują cię okoliczności, słowa innych, wydarzenia wokół ciebie. Jesteś jak marionetka, a cały świat ma dostęp do sznurków, które kontrolują twoje emocje. A najgorsze nie jest samo stracenie spokoju, ale to, o co przychodzi później. Wstyd, że tak zareagowałeś. Żal, że wypowiedziałeś te słowa. Wina, że znowu straciłeś kontrolę. Obiecujesz sobie, że następnym razem będzie inaczej, że zachowasz opanowanie, że będziesz silny. Ale kiedy nadchodzi kolejna sytuacja, znów tam jesteś, wybuchasz, reagujesz, tracąc całkowicie panowanie nad swoim umysłem i emocjami i wiesz doskonale, co to powoduje w twoim życiu. Zniszczone relacje, bo nie potrafiłeś utrzymać języka za zębami. Stracone szanse, bo twoja reakcja była nieproporcjonalna do problemu. Bezsenne noce, gdy mentalnie odtwarzasz każde słowo, które powiedziałeś, każdy gest, który wykonałeś, żałując, że nie możesz cofnąć się w czasie i zareagować inaczej. To okropne uczucie, że nie masz kontroli nad własnym życiem, że jesteś niewolnikiem swoich emocji, zakładnikiem zewnętrznych sytuacji. A najbardziej boli świadomość, że podczas gdy ty tracisz spokój, podczas gdy się wyniszczasz, osoba, która cię sprowokowała, idzie dalej beztrosko, często nawet już nie pamiętając, co się stało. Ty tracisz noce, a ona śpi spokojnie. Ty niesiesz ciężar emocjonalny, a ona już zapomniała. Ty się autodestrukujesz, a ona po prostu żyje dalej. Ale pozwól, że opowiem ci coś, co całkowicie zmieni sposób, w jaki na to wszystko patrzysz. Problem nie leży w ludziach, którzy cię prowokują. Nie leży w sytuacjach, które wyprowadzają cię z równowagi. Nie leży w korku, w niesprawiedliwym szefie, w lekceważącym członku rodziny, w koledze z pracy, który cię sabotuje. Problem tkwi w miejscu, na które prawdopodobnie nigdy nie spojrzałeś z wystarczającą uwagą. Problem tkwi w tym, jak twój umysł to wszystko interpretuje. I jest pewien człowiek, który żył prawie dwa tysiące lat temu i zrozumiał to w sposób tak głęboki, tak brutalny, tak transformujący, że jego słowa do dziś mają moc wyzwolenia każdego, kto je naprawdę pojmie. Marek Aureliusz nie był filozofem zamkniętym w wieży z kości słoniowej, teoretyzującym o życiu. Był cesarzem Rzymu, najpotężniejszym człowiekiem ówczesnego świata, który dźwigał na swoich barkach ciężar całego imperium. Codziennie mierzył się ze zdradami, wojnami, chorobami, druzgocącymi osobistymi stratami, skorumpowanymi politykami, nieposłusznymi generałami i wszystkimi możliwymi presjami, jakim może sprostać człowiek.
Mimo to rozwinął tak absolutną kontrolę umysłową, tak niewzruszony spokój, że potrafił przechodzić przez emocjonalne burze, zachowując całkowitą stabilność umysłu, i zostawił zapisane, jak dokładnie to robił. Nie w skomplikowanych traktatach filozoficznych, lecz w osobistych notatkach, które pisał dla siebie, codziennych przypomnieniach o tym, jak zachować kontrolę umysłu pośród chaosu. A jedna z najpotężniejszych spostrzeżeń Marka Aureliusza brzmiała: nic, co dzieje się na zewnątrz, nie ma mocy cię zaniepokoić. Absolutnie nic. Ani najbardziej irytująca osoba na świecie, ani najbardziej niesprawiedliwa sytuacja, ani najokrutniejsza prowokacja. To, co cię niepokoi, to nie są zewnętrzne wydarzenia, ale opinia, którą tworzysz o tych wydarzeniach w swoim własnym umyśle. To są twoje myśli na temat sytuacji, a nie sama sytuacja. To twoja interpretacja tego, co zostało powiedziane, a nie same słowa. To znaczenie, które przypisujesz temu, co się stało, a nie fakt, który zaszedł. I to zmienia absolutnie wszystko. Bo jeśli problem tkwi w twojej interpretacji, to rozwiązanie również jest pod twoją kontrolą. Nie możesz kontrolować, co robią lub mówią inni. Nie możesz kontrolować, czy będzie korek. Nie możesz kontrolować, czy twój szef będzie niesprawiedliwy. Ale masz całkowitą, absolutną, pełną kontrolę nad tym, jak twój umysł to wszystko interpretuje. Zastanów się dobrze nad tą rzeczywistością. Dwie osoby mogą przechodzić przez dokładnie tę samą sytuację, doświadczać tego samego wydarzenia, słyszeć te same słowa, a jedna z nich całkowicie traci spokój, podczas gdy druga pozostaje opanowana. Dlaczego? Ponieważ sama sytuacja nie ma żadnej emocjonalnej mocy. Moc tkwi w umyśle tego, kto interpretuje. Jeśli ktoś cię obraża, a ty tracisz spokój, to nie obraza cię zaniepokoiła. To była twoja wiara, że to jest nie do zniesienia, że musisz zareagować, że to jest nietolerowalne zagrożenie dla twojej godności. Jeśli utkniesz w korku i wybuchniesz złością, to nie korek spowodował twój gniew. To była twoja wiara, że to nie powinno się dziać, że masz prawo do wolnej drogi, że twój harmonogram jest ważniejszy niż rzeczywistość, która się manifestuje. Marek Aureliusz przeniósł to zrozumienie na jeszcze głębszy poziom. Zauważył, że kiedy tracisz spokój, kiedy reagujesz emocjonalnie na to, co dzieje się na zewnątrz, zasadniczo oddajesz kontrolę nad swoim spokojem psychicznym siłom zewnętrznym. Mówisz światu: oto kontrola nad moim spokojem. Każdy może nacisnąć ten przycisk i mnie zdestabilizować. Stawiasz się w pozycji całkowitej wrażliwości emocjonalnej. A co gorsza, żyjesz w mentalnym więzieniu, gdzie twoje samopoczucie zależy od rzeczy, których nie kontrolujesz. Zależy od tego, czy ludzie będą cię dobrze traktować. Zależy od tego, czy sytuacje potoczą się zgodnie z twoim planem.
Zależy od tego, czy wszystko wokół ciebie będzie współpracować z twoimi oczekiwaniami. I to jest idealna recepta na życie w ciągłym cierpieniu, ponieważ świat nigdy nie zachowa się dokładnie tak, jak chcesz. Teraz zwróć uwagę na tę brutalną prawdę, która całkowicie zniszczy sposób, w jaki żyłeś do tej pory. Kiedy tracisz spokój, kiedy reagujesz wybuchowo, kiedy pozwalasz, by coś zewnętrznego wyprowadziło cię z równowagi, nie demonstrujesz siły. Demonstrujesz najczystszą formę słabości. Udowadniasz, że nie masz panowania nad sobą. Pokazujesz, że każda osoba lub sytuacja może cię kontrolować, może tobą manipulować, może sprawić, że będziesz tańczyć, jak ci zagra. Pomyśl, kto jest silniejszy? Osoba, która zachowuje spokój w chaosie, czy osoba, która wybucha przy pierwszej prowokacji? Kto ma większą władzę? Ten, który pozostaje niewzruszony, czy ten, którego może zdestabilizować jakikolwiek złośliwy komentarz? A oto, czego nikt ci nie powie o traceniu spokoju. Kiedy reagujesz emocjonalnie, kiedy tracisz kontrolę, nie szkodzisz osobie, która cię sprowokowała. Szkodzisz sobie. Zatruwasz własny umysł, podnosisz poziom stresu, pogarszasz swoje zdrowie fizyczne i emocjonalne, niszczysz swój wewnętrzny spokój. Osoba, która cię zlekceważyła, idzie dalej, podczas gdy ty tkwisz godzinami, dniami, czasem tygodniami, pochłonięty tą sytuacją. Dosłownie karzesz samego siebie za zachowanie innej osoby. I to jest prawdopodobnie najbardziej absurdalna forma autosabotażu, jaka istnieje. To tak, jakby ktoś rzucił w ciebie trucizną, a ty zdecydowałbyś się ją wypić, myśląc, że to zaszkodzi temu, który ją rzucił. Marek Aureliusz rozumiał to doskonale. Widział ludzi wokół siebie, którzy nieustannie próbowali go sprowokować, manipulować, zdestabilizować. Politycy, którzy dążyli do jego władzy, generałowie, którzy kwestionowali jego autorytet, zdrajcy, którzy spiskowali przeciwko niemu. A on miał całą potęgę Imperium Rzymskiego, by zniszczyć tych ludzi jednym rozkazem. Ale wybrał coś znacznie potężniejszego. Po prostu nie reagować emocjonalnie. Nie dlatego, że był słaby, ale dlatego, że był wystarczająco silny, by zdać sobie sprawę, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na rewanżu, ale na pozostaniu niewzruszonym. Prawdziwa siła nie polega na kontrolowaniu innych, ale na kontrolowaniu siebie. I zapisał zasadę, która powinna być wyryta w umyśle każdego, kto dąży do wolności emocjonalnej. Zawsze masz zdolność do nieposiadania opinii na temat tego, co się dzieje.
Zawsze, w każdej sytuacji, bez względu na to, jak prowokacyjna, masz możliwość, by po prostu nie formułować wewnętrznego osądu na jej temat. Ktoś cię obraził? Możesz wybrać, by nie interpretować tego jako nietolerowalnej zniewagi. Ktoś cię zlekceważył? Możesz wybrać, by nie nosić tego jako emocjonalnego ciężaru. Coś nie poszło zgodnie z planem? Możesz wybrać, by nie widzieć tego jako tragedii. To jest najbardziej radykalna wolność, jaka istnieje. Wolność wyboru. A jak zinterpretujesz to, co dzieje się w twoim życiu? Ale bądźmy szczerzy, próbowałeś tego i nie zadziałało, prawda? Próbowałeś zachować spokój, próbowałeś nie reagować, próbowałeś być silny. I trwało to jakieś pięć minut, dopóki ktoś nie zrobił czegoś, co całkowicie wyprowadziło cię z równowagi i znów wybuchłeś. I wiesz, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ próbowałeś tłumić swoje emocje. Próbowałeś przełknąć gniew, powstrzymać irytację, stłumić frustrację. A stłumione emocje zawsze w końcu znajdą sposób na eksplozję. Ale Marek Aureliusz nie mówił o tłumieniu czegokolwiek. Mówił o czymś znacznie głębszym i potężniejszym, całkowitej transformacji sposobu, w jaki twój umysł przetwarza zewnętrzne wydarzenia. Pozwól, że wyjaśnię różnicę. Kiedy próbujesz nie stracić spokoju, walczysz ze swoimi emocjami. Czujesz, jak gniew wzbiera i próbujesz go powstrzymać siłą woli. To jak próba złapania dzikiego konia gołymi rękami. Ostatecznie stracisz kontrolę. Ale kiedy naprawdę rozumiesz, co mówi Marek Aureliusz, nie musisz walczyć z niczym, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że nie ma czego trzymać. Gniew pojawia się tylko wtedy, gdy interpretujesz sytuację w sposób, który generuje gniew. Irytacja pojawia się tylko wtedy, gdy wierzysz, że to nie powinno się dziać. Frustracja istnieje tylko wtedy, gdy jesteś przywiązany do określonego rezultatu. A ty masz całkowitą kontrolę nad tymi interpretacjami. Dam ci praktyczny przykład, abyś dokładnie zrozumiał, jak to działa. Wyobraź sobie, że ktoś cię ostro obraża na ulicy, wyzywa cię od najgorszych, głęboko cię lekceważy. Twoja naturalna reakcja to poczuć złość, chcieć się zemścić, stracić spokój. Ale teraz wyobraź sobie, że dowiadujesz się, że ta osoba właśnie otrzymała najgorszą wiadomość w swoim życiu, jest całkowicie roztrzęsiona z bólu i wyładowała się na tobie, nawet nie wiedząc, co robi. Natychmiast twój gniew znika, prawda? Czujesz współczucie, zrozumienie. Ale czekaj, słowa, które powiedziała, się nie zmieniły. Obraza jest wciąż ta sama. Co się zmieniło? Tylko twoja interpretacja sytuacji. Tylko znaczenie, które przypisałeś tym słowom. A to w sposób niezaprzeczalny dowodzi, że moc nie tkwiła w słowach, ale w twoim umyśle.
A teraz ta część, która całkowicie rozsadzi ci głowę. Jeśli możesz zmienić swoją interpretację, gdy poznajesz kontekst osoby, dlaczego nie możesz wybrać interpretacji, która zapewni ci spokój od samego początku? Dlaczego musisz czekać na zewnętrzne usprawiedliwienie, by się nie niepokoić? Brutalna prawda jest taka, że nie musisz. Możesz po prostu wybrać, tu i teraz, nieprzypisywanie mocy emocjonalnej zewnętrznym wydarzeniom. Możesz wybrać, by prowokacje traktować jako nieistotny szum. Możesz wybrać, by lekceważenie postrzegać jako przejawy wewnętrznego bólu innych ludzi, a nie jako ataki na twoją godność. Możesz wybrać, by przeszkody interpretować jako neutralne wydarzenia, a nie jako osobiste tragedie. Marek Aureliusz miał określoną praktykę umysłową, której używał do utrzymania tej perspektywy. Ilekroć działo się coś, co mogło go zaniepokoić, pytał samego siebie. Czy to naprawdę ma moc zniszczenia mojej zdolności do posiadania cnotliwego umysłu? Czy to naprawdę może odebrać mi zdolność do racjonalnego myślenia, do mądrego działania, do zachowania mojej wewnętrznej godności? I odpowiedź zawsze brzmiała nie. Żadne zewnętrzne wydarzenie, jakkolwiek nieprzyjemne, nie miało mocy zniszczenia jego wewnętrznej mentalnej fortecy, chyba żeby na to pozwolił. Ktoś mógł ukraść jego mienie, ale nie spokój ducha. Mógł zaatakować jego ciało, ale nie jego wewnętrzną pogodę. Mógł zlekceważyć jego pozycję, ale nie jego wewnętrzną wartość jako istoty ludzkiej. A oto coś, co musisz zrozumieć na temat ludzkiego umysłu. Działa on w oparciu o wzorce. Za każdym razem, gdy tracisz spokój, wzmacniasz wzorzec mentalny, że pewne zewnętrzne wydarzenia mają moc cię zdestabilizować. Trenujesz swój umysł, by reagował automatycznie i wybuchowo. Tworzysz ścieżkę neuronalną, która staje się coraz silniejsza i bardziej automatyczna. Dlatego niektórzy ludzie wydają się mieć bardzo krótki lont. Wybuchają z byle powodu. Nie dlatego, że się tacy urodzili, ale dlatego, że przez lata wzmacniali ten wzorzec emocjonalnej reakcji. Ale dobra wiadomość jest taka, że możesz stworzyć zupełnie inny wzorzec. Możesz trenować swój umysł, by reagował ze spokojem, pogodą ducha, z kontrolą i ten trening zaczyna się od fundamentalnej decyzji. Przestaniesz obwiniać zewnętrzne okoliczności za brak spokoju. Przestaniesz mówić, że straciłeś spokój, bo ten ktoś zrobił to, albo bo wydarzyła się taka sytuacja. Nie. Przyjmiesz pełną odpowiedzialność za swój stan psychiczny. Zrozumiesz, że nikt nie może sprawić, że stracisz spokój. Tylko ty możesz wybrać, że stracisz spokój. To nie jest gra słów, to jest najbardziej wyzwalająca prawda, jaka istnieje.
Ponieważ jeśli nikt nie może sprawić, że stracisz spokój, to nikt nie ma władzy nad twoim spokojem psychicznym. Stajesz się dosłownie emocjonalnie niezwyciężony. Marek Aureliusz żył tym w praktyce. Miał kolegę cesarza, Lucjusza Werusa, który był leniwy, niekompetentny i ciągle stwarzał problemy, które Marek Aureliusz musiał rozwiązywać. Ale Marek nie tracił przy nim spokoju. Nie dlatego, że udawał, że wszystko jest w porządku, ale dlatego, że rozumiał fundamentalną prawdę. Oczekiwanie, że inni ludzie będą działać inaczej niż są, jest źródłem wszelkiego niepotrzebnego cierpienia. Niedoskonali ludzie będą działać niedoskonale. Niedojrzali ludzie będą działać niedojrzale. Egoistyczni ludzie będą działać egoistycznie. To nie jest niespodzianka, to po prostu ich natura. Irytowanie się z tego powodu jest tak absurdalne, jak irytowanie się, że woda jest mokra albo że ogień parzy. A to prowadzi do całkowicie rewolucyjnej zmiany perspektywy. Kiedy ktoś cię lekceważy, prowokuje, irytuje, ta osoba nie robi nic nadzwyczajnego. Po prostu działa zgodnie z poziomem świadomości, który posiada. Manifestuje swoje własne wewnętrzne rany, swoje własne niepewności, własny brak kontroli umysłowej. A kiedy to zrozumiesz, kiedy naprawdę zdasz sobie sprawę, że zachowanie ludzi wobec ciebie mówi o nich znacznie więcej niż o tobie, niemożliwe staje się stracenie spokoju. Jak możesz się denerwować na kogoś, kto wyraźnie pokazuje, że nie ma kontroli nad własnym umysłem? To byłoby jak gniewanie się na małe dziecko za to, że zachowuje się jak dziecko. Ale jest w tym wszystkim jeszcze głębszy aspekt, który Marek Aureliusz zrozumiał i który całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegasz swoje reakcje emocjonalne. Za każdym razem, gdy tracisz spokój, zasadniczo wybierasz cierpienie podwójnie. Najpierw cierpisz z powodu sytuacji, która się wydarzyła. Potem cierpisz z powodu własnej reakcji na tę sytuację. Ktoś cię zlekceważył, to jest nieprzyjemne, nie będę udawał, że nie. Ale kiedy tracisz spokój, kiedy spędzasz godziny rozpamiętując to, kiedy pochłania cię gniew, dodajesz ogromną warstwę całkowicie niepotrzebnego cierpienia. Bierzesz problem i mnożysz go przez dziesięć w swoim własnym umyśle. A wiesz, co jest najbardziej szalone? Często druga warstwa cierpienia, cierpienie, które zadajesz sobie swoją reakcją, jest znacznie większa niż cierpienie spowodowane pierwotną sytuacją. Ktoś rzuca złośliwy komentarz, który trwa dwie sekundy, ale ty spędzasz dwa dni wyniszczając się z tego powodu. Sytuacja trwała dwie sekundy, ale ty wybrałeś, by przedłużyć cierpienie na dwa pełne dni. Dosłownie wziąłeś mały kamień, który ktoś wrzucił do jeziora twojego umysłu i zamieniłeś go w burzę, która całkowicie zdewastowała twój wewnętrzny spokój.
A najbardziej tragiczne jest to, że zrobiłeś to myśląc, że się bronisz, że reagujesz właściwie, że chronisz swoją godność. Ale pozwól, że powiem ci, co naprawdę chroni twoją godność. Pozostanie niewzruszonym. Utrzymanie nienaruszonego spokoju umysłu, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Ponieważ twoja godność nie tkwi w opiniach innych na twój temat. Nie tkwi w tym, jak cię traktują inni. Tkwi w tym, jak utrzymujesz swoją wewnętrzną integralność. Marek Aureliusz był nieustannie krytykowany, atakowany, kwestionowany. Byli ludzie, którzy go nienawidzili, którzy pragnęli jego upadku, którzy rozsiewali o nim kłamstwa. Ale nic z tego nie naruszało jego godności, ponieważ jego godność nie zależała od aprobaty innych. Zależała wyłącznie od jakości jego własnego charakteru, mądrości jego własnych działań, spokoju jego własnego umysłu. A teraz przejdźmy do części praktycznej, ponieważ intelektualne zrozumienie tego wszystkiego nie ma sensu, jeśli nie wiesz, jak to zastosować w momencie, gdy ktoś cię prowokuje, gdy sytuacja wyprowadza cię z równowagi. Po pierwsze, musisz stworzyć przestrzeń mentalną między bodźcem zewnętrznym a twoją reakcją. W większości przypadków tracisz spokój, ponieważ reagujesz automatycznie, natychmiast, bez zastanowienia. Ktoś cię prowokuje, a ty już wybuchasz. Ale istnieje milisekunda między bodźcem a reakcją, w której możesz wybrać. I ta milisekunda to miejsce, w którym tkwi cała twoja wolność. Marek Aureliusz trenował się, by zawsze zatrzymać się przed zareagowaniem, zawsze tworzyć tę przestrzeń mentalną, choćby najmniejszą, aby świadomie wybrać, jak odpowiedzieć zamiast reagować automatycznie. I ty możesz zrobić to samo. Kiedy poczujesz, że gniew zaczyna wzbierać, kiedy irytacja zaczyna się tworzyć, zatrzymaj się. Oddychaj. Stwórz przestrzeń. I w tej przestrzeni pamiętaj, to, co się dzieje, nie ma władzy nad moim spokojem psychicznym, chyba że na to pozwolę. Ta osoba nie może sprawić, że stracę spokój, tylko ja mogę wybrać, że stracę spokój. A ja wybieram, by zachować kontrolę umysłową. Po drugie, musisz codziennie ćwiczyć reinterpretację sytuacji. Weź coś, co cię dzisiaj zirytowało i celowo znajdź trzy różne sposoby interpretacji tego, które nie generują irytacji. Ktoś zajechał ci drogę w korku? Automatyczna interpretacja. Jaki imbecyl, to brak szacunku. Nie ma prawa tego robić. Świadoma interpretacja. Może ma nagły wypadek, może jest rozproszony, może po prostu mnie nie widział i tak czy inaczej nie ma to żadnego realnego wpływu na moje życie poza tym, który ja wybiorę, by mu nadać. To jest praktyka, która całkowicie przeprogramuje twój umysł. Stworzy nowe ścieżki neuronalne, które reagują spokojem, zamiast wybuchać. Po trzecie, i to jest kluczowe, musisz zacząć postrzegać każdą sytuację, która cię prowokuje, jako szansę do ćwiczenia panowania nad umysłem. Marek Aureliusz postrzegał każde wyzwanie, każdą przeszkodę, każdego trudnego człowieka jako nauczyciela, jako szansę na rozwinięcie swojej wewnętrznej fortecy. Kiedy ktoś cię lekceważy, zamiast postrzegać to jako atak, zobacz to jako trening. To życie daje ci szansę na ćwiczenie niestracenia spokoju. To okazja do wzmocnienia twojej kontroli emocjonalnej. To zmienia wszystko, ponieważ przestajesz widzieć prowokacje jako problemy, a zaczynasz widzieć je jako ćwiczenia. I im więcej ćwiczysz, tym stajesz się silniejszy. Po czwarte, rozwijaj praktykę obserwowania swoich myśli bez utożsamiania się z nimi. Kiedy pojawia się gniew, zamiast być gniewem, obserwuj gniew. Ciekawe, mam teraz myśli gniewu. Mój umysł interpretuje tę sytuację jako nietolerowalną. Kiedy tworzysz ten dystans, kiedy stajesz się obserwatorem swoich myśli, zamiast być w nie całkowicie zanurzony, tracą one moc kontrolowania cię. Zdajesz sobie sprawę, że to tylko myśli, tylko interpretacje, a ty masz wolność, by w nie nie wierzyć, by za nimi nie podążać, by nie reagować na ich podstawie. Po piąte i być może najpotężniejsze, zaczynaj każdy dzień, przypominając sobie, że spotkasz trudnych ludzi, frustrujące sytuacje, nieoczekiwane przeszkody. Marek Aureliusz robił to każdego ranka. Mówił do siebie: dzisiaj spotkam ludzi irytujących, niewdzięcznych, aroganckich, egoistycznych, zawistnych, ale nic z tego nie może mi zaszkodzić, ponieważ mam zdolność nieprzypisywania negatywnego znaczenia ich działaniom. Kiedy przygotowujesz się mentalnie, kiedy przewidujesz, że nieprzyjemne rzeczy się wydarzą, tracą one moc zaskoczenia i zdestabilizowania cię. Jesteś mentalnie przygotowany, by odpowiedzieć spokojem. Jest jeszcze jedna rzecz, którą musisz zrozumieć na temat tej drogi niestracenia spokoju. To nie oznacza, że staniesz się osobą apatyczną, obojętną, której nic nie obchodzi. Wręcz przeciwnie. Staniesz się osobą, która działa znacznie skuteczniej, właśnie dlatego, że zachowuje spokój. Bo spójrzmy prawdzie w oczy. Kiedy tracisz spokój, kiedy reagujesz emocjonalnie, nie rozwiązujesz niczego. Tworzysz tylko więcej problemów. Twoja reakcja jest nieproporcjonalna. Twoje słowa są przesadzone, twoje działania są destrukcyjne. Ale kiedy zachowujesz spokój, kiedy odpowiadasz z opanowaniem, możesz działać chirurgicznie, precyzyjnie, efektywnie. Możesz rozwiązać rzeczywisty problem bez tworzenia dziesięciu nowych problemów w tym procesie. Marek Aureliusz musiał podejmować decyzje, które dotyczyły milionów istnień. Decyzje dotyczące wojen, polityki, sprawiedliwości. Gdyby stracił spokój, gdyby reagował emocjonalnie, jego decyzje byłyby katastrofalne. Ale ponieważ zachowywał spokój umysłu, potrafił jasno widzieć sytuację, myśleć strategicznie, działać z mądrością.
I ty możesz zrobić to samo w swoim życiu. Kiedy szef niesprawiedliwie cię krytykuje, utrata spokoju i wybuch tylko pogorszą sytuację. Ale zachowanie spokoju pozwala ci odpowiedzieć inteligentnie, bronić swojego stanowiska z jasnością lub po prostu odpuścić, jeśli dyskusja nie jest tego warta. Kiedy w twoim związku dochodzi do konfliktu, utrata spokoju niszczy więź. Zachowanie spokoju pozwala ci rozwiązać rzeczywisty problem z miłością i zrozumieniem. A oto ostateczna prawda, która cię całkowicie wyzwoli. Spokój nie jest stanem, który osiągasz raz na zawsze. To jest codzienna praktyka, chwila po chwili. To jest wybór, którego dokonujesz setki razy dziennie. Za każdym razem, gdy coś cię prowokuje, a ty wybierasz, by nie reagować, wzmacniasz swój spokój. Za każdym razem, gdy sytuacja cię frustruje, a ty wybierasz zachowanie opanowania, budujesz swoją wewnętrzną fortecę. Nie chodzi o to, by nigdy nie odczuwać emocjonalnych impulsów, ale o to, by mieć siłę, by nie dać się im kontrolować. Chodzi o to, by mieć mądrość, by wybierać świadomie, zamiast reagować automatycznie. Marek Aureliusz spędził całe życie na ćwiczeniu tego. Nawet będąc cesarzem, nawet mając całą władzę, jaką posiadał, nadal pisał dla siebie codzienne przypomnienia o tym, jak zachować spokój, jak nie reagować, jak chronić swój wewnętrzny spokój. Bo wiedział, że to jest praktyka na całe życie. To nie jest cel, który osiągasz, to jest droga, którą podążasz. I każdy krok na tej drodze wyzwala cię trochę bardziej, czyni cię trochę silniejszym, daje ci trochę więcej kontroli nad własnym życiem. Ponieważ ostatecznie życie będzie cię nadal prowokować. Ludzie będą nadal trudni, sytuacje będą nadal frustrujące. Świat zewnętrzny jest chaotyczny i nie masz nad nim kontroli. Ale masz całkowitą, absolutną, pełną kontrolę nad tym, jak to wszystko interpretujesz. Masz moc wyboru spokoju zamiast gniewu. Masz wolność wyboru pogody ducha zamiast wzburzenia. Masz zdolność do zachowania nienaruszonej godności, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. To jest prawdziwa niezwyciężoność. Nie chodzi o to, by nigdy nie być atakowanym, ale o to, by ataki nigdy cię nie raniły. Nie chodzi o to, by nigdy nie napotykać trudności, ale o to, by trudności cię nigdy nie złamały. A kiedy wreszcie to zrozumiesz, kiedy naprawdę włączysz to w swoje życie, wydarzy się coś magicznego. Przestaniesz żyć w defensywie, zawsze gotowy do rewanżu, zawsze spięty, czekając na kolejną prowokację. Będziesz żyć w pokoju. Będziesz chodził po świecie z opanowaniem, którego nic nie może naruszyć. I ironicznie, kiedy przestaniesz reagować na prowokacje, one drastycznie się zmniejszą.
Ponieważ ludzie, którzy próbują cię sprowokować, tracą zainteresowanie, gdy widzą, że nie są już w stanie cię zdestabilizować. Władza, której szukali nad tobą, po prostu przestaje istnieć. Stajesz się dosłownie niezmącony. I to jest największe zwycięstwo, jakie możesz odnieść. Nie pokonać innych, ale całkowicie zapanować nad sobą. Więc powiedz mi w komentarzach, jaka sytuacja wyprowadza cię dzisiaj z równowagi najbardziej i którą musisz nauczyć się stawiać czoła ze spokojem? Jaka osoba lub okoliczność nadal ma moc, by sprawić, że stracisz kontrolę? Podziel się tym poniżej, ponieważ to jest pierwszy krok do transformacji. A jeśli chcesz kontynuować naukę panowania nad umysłem, zdobycia prawdziwej wolności emocjonalnej, stania się mentalnie niezwyciężonym, zasubskrybuj kanał teraz, ponieważ tutaj nie znajdziesz pustej teorii, znajdziesz praktyczne narzędzia, które naprawdę transformują. To jest miejsce, w którym uczysz się być wolnym od tyranii zewnętrznych okoliczności. To jest przestrzeń, w której rozwijasz siłę umysłową, której nikt nie może ci odebrać. Zasubskrybuj i włącz dzwonek, ponieważ każdy film to lekcja panowania nad sobą, która przybliży cię o krok do prawdziwej wolności wewnętrznej.